Do oddziału przyjęć w szpitalu Ania przyszła sama. Ze smutkiem patrzyła na innych pacjentów, których ktoś towarzyszył. Aby się trochę pocieszyć, uspokajała się, że to dzień powszedni, mąż i dzieci są w pracy. Nie ma potrzeby odrywać ich od spraw. Ona przecież nie umiera, to tylko planowa operacja. Chociaż sama się denerwowała i obawiała. Operacja endoprotezoplastyki stawu biodrowego została zaplanowana na pojutrze. A czekała na nią tak długo. Mąż nawet jej nie wsparł, uważał, że to głupota. Teściowa go przekonała, że żona przesadza. Mówi się, że w takim wieku ta operacja łatwo się przeprowadza. Co tu mówić, jeśli synowej jest tylko czterdzieści pięć lat. Wyzdrowieje. Jak pies. Ania się martwiła, a mąż chodził niewzruszony. Wydaje się, że do ostatniej chwili nie wierzył, że żona trafi do szpitala. Była okropnie zdenerwowana. Prosiła go, żeby jej pomógł się spakować. Ale on się odsuwał. Jak to? Mężczyzna pomaga kobiecie szykować się do szpitala. Może szukać twoich majtek. Patrzył na żonę szeroko otwartymi oczami. Kilka razy mówiła, że w poniedziałek o dziewiątej musi być w szpitalu. Mówi, że ty przecież pomożesz, zawieziesz. Paweł machał ręką. Zobaczymy. A potem powiedział, że w poniedziałek w żaden sposób nie może się zwolnić. A żonie choćby na godzinkę i pojechałby do swojej pracy, mógłby ją dowieźć do szpitala. Fabryka nie rozpadnie się w tym czasie. Ale nie, oni mają swój plan. Nie może podwieźć chłopaków. Dobrze. Powiedziała, że sama dojedzie. Musiała wezwać taksówkę. W autobusie będzie się przepychać od rana. Nie potrzebowała dodatkowych problemów. A przecież przykre, że mąż nie znalazł godzinki dla żony. Przecież nie prosiła o nic niemożliwego. A jak szybko zapomniał, gdy on sam był w podobnej sytuacji. Nie minęły jeszcze dwa lata. Pamięć ma na takie rzeczy słabą. Wtedy on złamał nogę w zakładzie pracy. Taka panika go wtedy ogarnęła. Już proponował, żeby się z nim pożegnać. Mówił, że ból jest tak silny, że lepiej by go uśpili. Żona, nie zastanawiając się, wzięła urlop z pracy i pobiegła go ratować. Siedział tam biedak, bał się sam jechać do punktu urażowego. Nagle mógłby stracić przytomność w drodze. A nie mógł poprosić swoich chłopaków. Nie chciał pokazać swojej słabości. W końcu żona zajmowała się nim jak z dzieckiem. Nie odstępowała go na krok. Wzięła urlop, żeby to zrobić. Najpierw codziennie jeździła do niego do szpitala. Przywoziła mu gorące posiłki. W końcu to szpital, nie najedziesz się. Dogadywała się z lekarzami i pielęgniarkami, żeby zwracali na Pawła szczególną uwagę. Żeby go dobrze wyleczyli. Potem w domu sama się nim opiekowała, mąż jest w gipsie.
Nic nie może robić. Na szczęście nie skakał jak głupek. Głównie leżał na kanapie przed telewizorem i z laptopem. Myła go, obsługiwała, podnosiła na duchu i namawiała, żeby się nie przesiadywał, bo inaczej rehabilitacja będzie trudna. Potem musiała wrócić do pracy, bo pieniądze same się nie zarobią. Mąż co prawda jest brygadzistą i dumny, że dobrze zarabia, ale nie na tyle dobrze, żeby pozwolić żonie siedzieć w domu. Anna pracowała, a potem do późna gotowała jedzenie, żeby starczyło mężowi na cały dzień. Zawsze coś smacznego i zdrowego. A gdy zdjęli gips, wymassowała mu nogę. Zmuszała go, żeby ją rozruszał, zabierała na wieczorne spacery. Teraz mąż biega, nie wspomina o złamaniu. Tak samo nie pamięta, komu i za co zawdzięcza, że teraz wszystko u niego dobrze. Oczywiście żona oczekiwała, że mąż odwzajemni jej taką samą uwagę. Oczywiście nie do tego stopnia, żeby się od niej nie oddalał. To byłoby za dużo. Ale chociaż żeby ją odwieźć do szpitala. Ale tego nie doczekała się. Anna próbowała też poprosić dzieci o pomoc. Ale i od nich nie otrzymała żadnej reakcji. Zadzwoniła do córki. Ta gdzieś się spieszyła. Niezadowolona zapytała, czy to coś pilnego, czy nie. I nawet nie doczekawszy się odpowiedzi, powiedziała, że teraz nie ma czasu, później zadzwoni. Ale kiedy to później? Matka nie wiedziała. Siedziała z telefonem w ręku, postanowiła zadzwonić do syna. Ale on w ogóle nie odebrał. Cóż, do niego trudno było się dodzwonić. Jeśli nie pracował, to siedział w słuchawkach, grał w gry. Odbierał zwykle tylko najważniejsze połączenia. A matka do takich najwyraźniej nie należała. Kobieta starała się wszystkich zrozumieć. Dzieci już dorosłe, każde ma swoje życie. Wyprowadzili się od rodziców i pogrążyli w swoich sprawach. A co im rodzice? Tylko pieniądze można od nich powoli wyciągać. Kiedy im coś potrzebne, to zaraz przypominają sobie o rodzicach. Przybiegają, dzwonią. Bez skrępowania pytają. Uważają, że im się należy. Matka na pewno coś ma. I rzeczywiście tak jest. Tylko matka coś zaoszczędzi, oni od razu to wyczuwają. Raz i wszystko wyciągają. Dobrze ojcu. On niczego nie zbiera. Mówił, że przecież żyjemy tylko raz. Po co się ograniczać, skoro i tak nie są bogaci. Ania cieszy się, że dzieci mieszkają osobno. Ale smutno jej z mężem. Pojawiają się u nich tylko wtedy, gdy czegoś potrzebują. Teraz matka potrzebuje wsparcia, a najbliżsi ją ignorują. Co dopiero mówić o siostrze, z którą mieli mniej kontaktu niż z pozostałymi. Choć i z Mariną był okres, gdy niemal całą dobę byli w kontakcie. Rozmawiali kilka razy dziennie i spotykali się prawie codziennie. Ania praktycznie mieszkała w dwóch domach.
Wydarzyło się to cztery lata temu. Wtedy Maryna została porzucona przez męża, zostawiając ją z dwójką małych dzieci. Siostra nie miała z czego żyć. Pilnie szukała pracy. Załatwiała miejsca w przedszkolu dla dzieci. Dzieci zaczęły chorować. Matka nie wiedziała, co robić. Była wyczerpana fizycznie i psychicznie. Doszła do siebie mniej więcej po roku, a przez cały ten czas pomagała jej Ania. Z pracą i finansami u Maryny stosunkowo szybko się ułożyło. Ponadto wywalczyła przyzwoite alimenty od byłego męża. Ale postawiła sobie za cel ponowne wyjście za mąż. I wykorzystując fakt, że siostra ją wspiera, zajęła się swoim życiem osobistym. Rok po rozwodzie wyszła ponownie za mąż. I to udanie. Mąż przyjął jej dzieci. Maryna była szczęśliwa, podobnie jak jej siostra. Nie bez powodu przecież przez cały rok u niej przebywała. A teraz Ania potrzebowała pomocy. Ale Maryna nie miała na nią czasu. Była zajęta swoim rozwojem osobistym. Ale wierzy w nowoczesną medycynę. I państwo teraz zajęło się poprawą życia zwykłych obywateli. Służba zdrowia z każdym rokiem jest coraz lepsza. Udało jej się dodzwonić, ale co z tego? Nie udało im się normalnie porozmawiać. Maryna była zajęta jogą. Zaledwie Ania zaczęła mówić o swoich problemach, siostra ją powstrzymała. Stój, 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 odskoczyła od niej Maryna, daj spokój, teraz zacznę się denerwować i nie będę mogła się normalnie zająć. Anna nie zadzwoniła ponownie. Na pewno później siostra wymówi się jakąś medytacją lub czymś innym. Jeśli będzie chciała, sama zadzwoni. Ale, jak można było się spodziewać, nie zadzwoniła. Jednak główna przyczyna nie leżała w jej praktykach zwiększających świadomość. Maryna była po prostu urażona na siostrę. Ania bowiem zepsuła jej krótki urlop z mężem, nie zgadzając się zaopiekować jej dziećmi przez tydzień. Ale z uzasadnionych powodów nie zawsze trzeba poświęcać się dla innych, zwłaszcza gdy chodzi o zdrowie. A ta prośba była przed operacją i Maryna uważała, że dla jej dzieci siostra powinna przełożyć swoją operację. Uważała, że jej odpoczynek nad morzem jest ważniejszy. Ania tłumaczyła, że musi zająć się sobą, zrobić badania, nie może bawić się z dziećmi. Nie, siostra się obraziła i chyba teraz się zemściła. Jeśli od własnej siostry Ania niczego dobrego nie oczekiwała, to już na pewno niczego nie spodziewała się po siostrze męża. Ale niespodziewanie ona sama zadzwoniła. Kobieta ucieszyła się. Przynajmniej ktoś się o nią martwi. Ale zaraz się rozczarowała. Siostra męża nawet nie wypytała o zdrowie synowej. Od razu zaczęła dzielić się swoimi nowinami, powiedziała, że przyjeżdża do niej rodzina jej męża. Potrzebuje pomocy w przygotowaniu jedzenia na całą aramę.
A Ania dobrze gotuje. Ale synowa przypomniała jej, że jest w szpitalu, czyli w żaden sposób nie może przyjechać. Dalej w szpitalu, zdziwiła się siostra męża. Ile można? Przecież nic ci poważnego nie jest. Dość już udawania. Synowa była w szoku. Odpowiedziała, że jeszcze nie miała operacji. Nie mogłaby samowolnie opuścić szpitala, bo nie zostałaby jej zwolniona zwolnienie lekarskie. Wysłuchała niezadowolenia krewnej i tyle. A ta uważała to za normalne. Jej, widzi pani, się należy. Nawet nie zaproponowała ani pomocy. Nie zapytała, kiedy będzie operacja. Zadzwoniła, gdy sama potrzebowała pomocy. I jeszcze pozostała niezadowolona, że jej odmówiono. Powiedziała, żeby Ania wzięła się w garść. I że jest potrzebna w innym miejscu, a nie w szpitalu. Tak więc w trudnym momencie kobieta została sama ze swoimi problemami. Jakoś wszyscy uważali, że nic jej poważnego nie jest, a więc poradzi sobie sama. Po operacji oczywiście wszystko wydawało jej się już nie takie straszne. Wszystko przebiegło bez powikłań, chociaż i tak musiała zostać w szpitalu przez dwa tygodnie. Leżąc tam, przynajmniej odpoczęła od domowych obowiązków. W szpitalu jest teraz naprawdę dobrze i całkiem niezłe jedzenie. Nie są to delikatesy, ale można się nie martwić, że coś jest niezdrowe, a jeśli akurat czegoś szczególnego by jej się zachciało, to pójdzie do kawiarni. Mąż nic jej nie przynosił i sam nie przychodził ją odwiedzić. Wiedział, że nigdzie się nie wybiera. Przecież ostrzegał, że na dwa tygodnie idzie do szpitala. A kiedy ma przyjeżdżać? Przecież teraz sam musi sobie radzić w domu. Sam się przygotowuje do pracy, wymyśla, co zjeść. Pewnie też jadał w stołówkach. No cóż, facet jest. A dzieci pewnie były przekonane, że ojciec się nią zajmuje. Córka zadzwoniła raz, szybko zapytała, jak się czuje. A syn nawet nie zadzwonił. Siostra pewnie napisała mu, że wszystko w porządku, wszyscy żyją. W efekcie czas w szpitalu ciągnął się powoli. A Anna wciąż czekała, kiedy wreszcie bliscy zainteresują się jej sprawami. Sama nikomu z nich nie dzwoniła, żeby się nie narzucać. Uważała, że to oni powinni okazać zainteresowanie. Ale bliscy byli zajęci swoim życiem. Dopiero dziesiątego dnia mąż raczył przyjechać ją odwiedzić. Miał zajęte ręce, w jednej torbie były jabłka, a w drugiej bułeczki z cukrem. I nie wpadł na nic lepszego niż kopnięcie łóżka, by obudzić drzemającą Annę. Ty, no przecież możesz jeszcze chodzić. Pojutrze przyjeżdża rodzina siostry męża.
Trzeba pomóc przy stole. A Anna poinformowała, że właściwie przeszła operację i nie minęło nawet czternaście dni, i ona jest na zwolnieniu lekarskim. Tyle, ile jej powiedzą, tyle będzie leżała. Długo to jak? Oburzył się mąż. Czy już teraz nie można jej wypisać? Powiedz im, że rodzina głoduje, na pewno im to przekażę. Dziękuję za sugestię, odpowiedziała ironicznie żona. A mąż z kpiną stwierdził, że sama mogła na to wpaść i pożegnał się. Zapytał, jak się czuje. Nie. Żona nie poskarżyła się, zgodziła się, że już można ją wypisać. Oznacza to, że wszystko jest w porządku. Ale Anna się z tym nie zgadzała. I zaraz po rozmowie zablokowała numer męża. Tak więc poprawiła swoje zdrowie, a przy okazji poznała stosunek do niej najbliższych. Było zaledwie trzy telefony. Ale jakie? Mąż pokazał, że jest mu obojętne, co się dzieje z żoną. Siostra męża pokazała, że widzi w niej tylko kucharkę. Córka pokazała, że jej matka interesuje ją tylko powierzchownie. A pozostali, ignorując ją, pokazali to samo. To znaczy, że w wieku czterdziestu pięciu lat kobieta uświadomiła sobie, że dla najbliższych nic nie znaczy. Służąca, portfel, pomocnica, emocjonalna poduszka. I dla tych ludzi rozrywała się na strzępy i poświęcała siebie. Teraz jednak otworzyła oczy i zaczęła żyć dalej świadomym życiem. Wiedząc, że jej rzeczywistość jest taka, że musi sama sobie pomagać, Anna sama postawiła się na nogi. I już tydzień po operacji pewnie poruszała się o łasce, mąż wyśmiał ją. Mówił, że moja staruszko, co dziś mamy na kolację. A nie chciała być staruszką. Nagle uświadomiła sobie, że przy sprzyjających warunkach może jeszcze długo żyć. Być może nawet nie minęła połowa jej życia. Chce jakoś weselej je kontynuować. I oto Anna ostatecznie doszła do siebie i postanowiła zaprosić całą rodzinę na wizytę. Przygotowała jedzenie. Wszyscy przecież lubią to, jak ona gotuje. Niech się wszyscy razem spotkają i ucieszą. I ludzie chętnie się zeszli. Gospodyni nakarmiła wszystkich. Poczekała, aż nikt już nie sięga po dokładkę. A potem wstała i lekko zastukała laską, z którą chodziła. Tak jakby była jej jedynym oparciem i pomocą. No dobrze, goście, głośno zapytała Anna. Najedliście się, napiliście. Wszyscy zadowoleni? A teraz słuchajcie uważnie. Jutro składam pozew o rozwód. Więc Paszka, wynoś się z mojego mieszkania, zwróciła się do męża. Dzieci, spojrzała na syna i córkę. Macie swoje życie. Mieszkacie osobno. Sami się utrzymujcie. A jeśli coś będzie potrzebne, zwracajcie się do ojca. Dla was mnie już nie ma. Jak mnie nie było, gdy chorowałam, to też mnie nie zauważycie, gdy mnie nie będzie. Potem poleciła też Marynie pogodzić się z faktem, Że nie ma już siostry, a żonę męża również odesłała do diabła razem z Paszą i Annie ona tym bardziej nie była potrzebna. Potem gospodyni powiedziała, żeby wszyscy się wynosili. Wstawajcie i na wyjście. Jeszcze bardziej podwyższyła głos, gdy ludzie zaczęli oburzać się. Chociaż wszyscy oburzali się, ostatecznie musieli opuścić to mieszkanie. Anną powiedziała, że nie będzie się wahać wezwać policji. Tylko mąż tu legalnie mieszka, ale ona to naprawi. A policja powie, że to on doprowadził ją do szpitala. Dopóki się rozwiążą, nie będzie się nudził. I Pasza jako pierwszy opuścił mieszkanie, a za nim odeszli pozostali. Ktoś mówił, że Anną zwariowała. Ale jej to nie obchodziło. Pozostawszy sama, kobieta poczuła ulgę. Teraz będzie żyć dla siebie. Postanowiła zacząć nowe życie. Dziękuję, że wysłuchaliście historii do końca. Proszę Was o wsparcie kanału przez polubienie. Nie sprawi Wam to wielkiej trudności, a dla mnie jest to bardzo ważne. Do następnego spotkania.